Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj słów kilka o perfumach Floris 89, czyli czy możemy powiedzieć, że perfumach Jamesa Bonda? No może nie do końca, ale na pewno pan Daniel Craig pachniał nimi podczas nagrywania filmu, chciał się wczuć w rolę. Ale skąd się to wzięło? Pan Ian Fleming, czyli twórca Jamesa Bonda, to były jego ulubione perfumy. Więc Daniel podczas kręcenia właśnie filmu chciał się wczuć w rolę, używał tych perfum. Zresztą one są na filmach, czasami widać takie przebłyski, czasami są pokazywane te perfumy. Kto jest dobrym widzem, kto zna Bondy, na pewno widział. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę. Ja zawsze na takie rzeczy zwracam uwagę, jak oglądam jakiś film i widzę gdzieś jakieś perfumy, zarys flakonika, zawsze próbuję zobaczyć, co to jest. Perfumy powstały w 1951 roku, tak. Jest też polski akcent, to znaczy może niekoniecznie dotyczący tych perfum, ale pani Krysia Skarbek, nasza znana polska szpieg, która pracowała dla brytyjskiego wywiadu, właśnie już po tym, jak przestała być szpiegiem, właśnie pracowała dla pana Iana Fleminga, była jego sekretarką. Zresztą była muzą, można powiedzieć, do dziewczyny Bonda, dlatego że ona nie była dziewczyną Bonda, nie była dziewczyną szpiega, była samym szpiegiem, ale była bardzo ładną kobietą, bardzo inteligentną kobietą, więc dla niego była takim właśnie, to był pierwowzór dziewczyny Bonda. A jeśli chodzi o sam zapach, przeczytam Wam, co jest w składzie. I dokładnie ja to czuję. Jeszcze może powiem Wam, że są to bardzo naturalne perfumy. Nie czujemy tutaj żadnych sztuczności, jakiegoś plastiku, nie ma nic takiego naprawdę takie w stylu angielskiego dżentelmena. Bardzo przyjemnie noszące się, cytrusowo, drzewne perfumy. Jak najbardziej na porę wiosenną, letnią, nie, zdecydowanie nie na zimę. Ja widzę w nich takiego pana czystego, zadbanego, po prysznicu, no jak zazwyczaj pan Bond był zawsze, wiecie, zawsze jest, no nie zawsze jest czysty, po akcji jest czasami brudny, ale taki właśnie czysty, ogolony, tak, świeży. W nutach głowy jest bergamotka, lawenda, neroli, gałka muszkatołowa, pomarańcza, petit grain, czyli esencja, olejek z młodych liści i gałązek gorzkiej pomarańczy. W nucie serca jest geranium, róża oraz ylang ylang, a w nucie bazy jest cedr, piżmo, drzewo sandałowe, wetiwer oraz mech dębowy. I tak, i dokładnie przy rozpyleniu perfum czujemy bardzo dużą dawkę cytrusów. Od razu nam śmiało mogłabym powiedzieć, że jest to zapach unisex. Jak się wy kobiety uprzecie, możecie mężowi podkradać, jak najbardziej. Później już troszeczkę przy bazie właśnie jest to drewienko wyczuwalne. Zapach jest dość na skórze, dobrze się trzyma, jakieś 5-6 godzin. No, próby nocy u mnie nie przetrwał, ale nie jest to też tego typu zapach, który ma, wiecie, kosić z kilometra. Tak, bardzo przyjemny, warty poznania, nawet ta 10 ml można kupić, ponosić, sprawdzić, nawet komuś na prezent. Myślę, że nie jest to zapach, który się może nie spodobać. Jest naprawdę taki przyjemny, bardzo właśnie czuć tutaj tą jakość składników, że to nie jest jakieś sztuczne, tylko naprawdę czuć te naturalne olejki. Zresztą tutaj patrząc na skład, to raczej, nie wiem jak teraz firma, ale no tutaj raczej wszystkie te składniki, które są, normalnie one występują jako naturalne olejki. Nie ma tu niczego. Geranium jest teraz na przykład, nie wiem, z Egiptu i z Chin głównie sprowadzane olejki esencjonalne z geranium. Więc tak, to jest, chyba powiedziałam o wszystkim. Napiszcie mi, czy znacie ten zapach. Ja pytałam syna właśnie, co sądzi o tym zapachu. Powiedział, że no taki troszeczkę damski, ale mówię, na początek jest taki cytrusowy, mogło mu się tak skojarzyć. Zapytany, czy chciałby nosić takie perfumy, powiedział, no nie wiem, ale no już jak tak mocno chcesz mi kupić, to... <laughs> Ale wiecie, powiedziałam, że właśnie, że Daniel Craig pachniał tymi perfumami, no ale jednak go to nie przekonało. Powiedział, że on ma perfumy, więcej nie potrzebuje. Ale mówię, bardzo mi się podobają, zapach bardzo taki właśnie, nie jest to zapach vintage w żaden sposób. Mimo tego, że tyle lat na rynku, bardzo właśnie przyjemny w odbiorze, naturalny i w sumie Troszeczkę czegoś innego spodziewałam się po Jamesie Bondzie, ale jednak z drugiej strony mówię, czysty James Bond, który wyszedł spod prysznica i właśnie Floris, w ogóle marka Floris ma bardzo dużo produktów takich do pielęgnacji, mydełek różnych, jakichś produktów do golenia, dlatego mówię, gdzieś będziecie mieli okazję nawet sampele gdzieś zdobyć, to naprawdę zachęcam. No, mi się bardzo podoba. No i czekam na Wasze komentarze, czy znacie, czy nie znacie. Wiem, że marka Floris chyba nie jest w Polsce jakoś mocno znana, ale mówię, tutaj to jest taki... Ludzie tutaj w Anglii znają tą markę, szczególnie starsi panowie znają, wiedzą, że to jest taki no, zapach ceniony, marka ceniona. To wszystko. Do następnego. No i trzymajcie się.